Hej, siemano, z tej strony ja, YouFire 1 i witam was przeserdecznie na naszym kanale. I dziś mamy kolejny odcinek z serii Brawl Stars. Zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania i pamiętajcie, że jest to już drugi sezon z naszej serii, więc naprawdę fajnie uważam. Kto nie oglądał pierwszego, to polecam zajrzeć do opisu, bo tam znajdziecie link do pierwszej playlisty z pierwszego sezonu, co naprawdę warto, też polecam, bo naprawdę warto. Co mogę jeszcze powiedzieć? Pamiętajcie też oczywiście, że jeśli odcinek wam się spodoba, to miło było, jeśli byście strzelili łapeczkę w górę pod tym filmem, bo to naprawdę motywuje. Wtedy też będę wiedział, że lubicie odcinki z serii Brawl Stars i postaram się dla was nagrywać ich więcej. No bo uważam, że naprawdę warto. Plus jeszcze, co mogę jeszcze powiedzieć? Pamiętajcie też o tym, kto nie subskrybuje kanał, to już teraz polecam kliknąć przycisk subskrybuj z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmach z serii Robloxa, Minecrafta, Hero Mobile Legends, Bang Bang, Brawl Stars i wiele, wiele więcej, co naprawdę polecam. Pamiętajcie też o zajrzeniu w opis, bo tam znajdziecie link, jest link do mojego serwera na Discordzie, gdzie polecam zaakceptować zaproszenie i dołączyć do serwera, bo naprawdę warto. Jest tam naprawdę ciekawie i dużo rzeczy staram się, żeby tam wpadało. Też tam różne ogłoszenia macie i tego typu sprawy. Pamiętajcie też o tym, że znajdziecie tam link do mojego Instagrama i do mojego TikToka, gdzie możecie zacząć mnie obserwować, co naprawdę też bardzo polecam. Jakby co, mamy już ponad 800 obserwujących, a chciałbym, żebyśmy dobili już do 900, a może później do 1000, jeśli się uda, liczę na was. I jeszcze co mogę powiedzieć. Pamiętajcie też o ważnym info i o tym, że odcinki się pojawiają w ruchomych godzinach, czyli nie jak jest tam pokazane, tylko są to takie ruchome godziny, słuchajcie. I pamiętajcie o tym, że odcinki pojawiają się poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, nie, sobota. Niestety bez niedzieli. W niedzielę niestety nie ma odcinków i nie wiem, do kiedy to tak będzie, słuchajcie. Trudno mi jeszcze powiedzieć, ale niestety na razie w niedzielę no jeszcze nie będzie odcinków. I będę starał się was informować na bieżąco, słuchajcie, ale no zapraszam was do oglądania. Dobra, to jest wydarzenie solo, więc będzie trochę trudno, coś czuję. Ale może damy radę. Wszystko się okaże, słuchajcie. Czekajcie, wydaje mi się, że ktoś tam chyba był, skoro on tam do kogoś strzelał. Albo mi się tylko naprawdę wydaje. Chyba nie, no bo raczej by już ktoś wyskoczył, skoro by tam ktoś był. Coś czuję. Dobra, muszę znaleźć tutaj jakichś ludzi i muszę ich zniszczyć, słuchajcie. No wiecie, jak to w Brawl Stars, muszę pozdobywać trochę gwiazdek. Kurde. Ale lol, ej, nie dobra, bo to jest dwóch typów, ale może by mi się udało właśnie zdobyć te gwiazdki, tak jak mówiłem, słuchajcie. To naprawdę było genialne, uważam. Kurde, no i teraz na bank go nie pokonam, kurczę. Chyba że może do tego się wezmę. Czekajcie, bo muszę ich naprawdę zniszczyć i to jak najprędzej.
Kurde, no i zaraz mnie typ pokona. A czemu by nie, słuchajcie. Ja poważnie muszę się wziąć w garść. Dobra, za 5 sekund mam odrodzenia, zostało dopiero 40 parę sekund do końca rozgrywki. Ale dobra, tutaj się ktoś odrodził, więc jest gites. Spoko, dobra. Czekajcie, czy tutaj się na przykład ktoś nie... Boże, ej, ale to był lag totalny, słuchajcie. To był trochę dziwny lag, powiem o tyle. Kurde, no jakim cudem ja się pytam, poważnie. Ej, ja muszę się naprawdę trochę... No więcej, trochę coś porobić w tym Brawl Stars, powiem wam szczerze. Dobra, wiecie co, coś myślę, że raczej już to przegram. Raczej nie ma już szans, dobra. Chyba powinienem wziąć po prostu inne wydarzenie, bo no... To mi akurat zbyt dobrze nie poszło. I mam minus 2 pucharki. Dobra, to biorę inne wydarzenie, słuchajcie, bo to jednak, no, widzieliście sami. Albo może bym wziął w sumie innego zadymiarza też, chociaż dobra, na razie biorę inne wydarzenie. Jeśli zobaczę, że Dynamike'iem mi na razie naprawdę słabo idzie, to po prostu biorę innego zadymiarza, słuchajcie. Bo też jeśli słabo mi idzie, no to jednak muszę wybrać innego zadymiarza, bo bez sensu jest grać tym, którym słabo mi idzie. Aha, spoko, niezłe lagi powiem, naprawdę, spoko. Dobra, kto bierze piłkę? A, dobra, chyba on bierze piłkę, spoko. O nie, no i kurde, zginąłem wbijając w minę tego kolesia, który miał tam tego bo. Dobra, piłka na razie jest wolna, to szybko biegnę. A już nie. Kurczę, myślałem, że będzie długo wolna, ale jednak no... Jednak nie. Dobra, mam piłkę. To przydałoby się ją teraz użyć, słuchajcie. Gdzieś daleko wystrzelić ją. Dobra. Kurde, ten typ się chyba na mnie wziął. Chociaż dobra, poczekajcie, żeby nie oberwać zaraz od jego mocy. Ale więc teraz zrobię, teraz mogę go moimi bombami zacząć atakować i mamy przy okazji tutaj ulepszator z tego co widzę, więc jest gites. Poważnie. No dobra, słuchajcie. O, ktoś strzelił gola u nas, więc spoko. Gites, poważnie. Dobra, to lecimy. Aha, Spoko. I mam gwiezdny żeton jeszcze. Gites uważam. Spoko, spoko. Dobra, ja gram jeszcze raz. Biorę zagraj ponownie, bo jednak no, jak wygrałem z tą drużyną, to... A to wiecie. No, kurde. O kurde, ej, trzeba go szybko pokonać, bo... No dobra, jednak dobrze, na razie jest spoko. Jeszcze, a dobra, ten koleś tam jest, dobra, już go widzę. Dobra. Kurde, ten wziął teraz komposta w ogóle, ale dobra. O ja cię, ale piłka normalnie odleciała, słuchajcie. Mam nadzieję, że ktoś z moich tutaj przybędzie zaraz. Bo to będzie jednak trochę słabe, jeśli nikogo tu nie będzie. No i nie, a dobra, ktoś chyba pędzi, spoko. Już myślałem, że nikt normalnie tutaj zaraz się nie odrodzi i będzie jakiś wielki lag, słuchajcie. Tak przez chwilę pomyślałem, nie wiem czemu. Ale dobra. Co to było? What? Ej, naprawdę ja się pytam, co to było. Dobra, lecę. I czas w końcu jeszcze to wygrać. Słuchajcie. Czas to wygrać. Kurde, no serio, poważnie miałem piłkę i nawet jej nie użyłem. Dobra. Czekajcie. A dobra. Już ktoś z naszej drużyny strzelił gola, więc całkiem spoko. What, co to za lag? Ja poważnie się pytam, co to za lag był. Naprawdę. To był jakiś, słuchajcie, dziwny lag. W ogóle jak kto nie oglądał wczorajszego odcinka z Robloxa, to polecam zajrzeć do karty albo do playlisty, bo tam właśnie znajdziecie. Bo naprawdę warto obejrzeć sobie wczorajszy odcinek z Robloxa. Dobra, to ja sobie otworzę skrzynkę, jestem ciekaw, co zdobyłem. Spoko.
Dobra, wiecie, biorę starcie w solo. Jednak biorę to starcie w grze solo. Zobaczymy, jak mi pójdzie. W bardzo fajnym miejscu, muszę przyznać, się urodziłem. Przyznam, naprawdę spoko. Zawsze marzyłem, żeby się urodzić w takim miejscu, a nie innym. Naprawdę. A nie, to bomby, okej. Spoko. Czas użyć trochę moich dynamitów. Dobra, ja muszę uciekać. No i super, zginę. No ta, no bo czemu nie? Ej, to było trochę słabe, powiem szczerze. Myślałem, że może jakoś lepiej mi się to uda. Ale wiecie, co mógłbym wziąć innego zadymiarza? Bez kitu, wiecie, ja chyba wiem już, kogo wezmę. Ale wezmę Rico. No. Myślę, że to będzie dobry wybór, z tego powodu, że on ma tak samo dobrego kombosa jak Bull. No jak Bull, on ma takiego samego dobrego kombosa, więc myślę, że... Znaczy jestem ciekaw, jak mi się Rico sprawdzi w tym wydarzeniu. Mam nadzieję, że dobrze. Dobra, to się przekonamy, słuchajcie. Fajne jest to, że pociski Rico się odbijają od ścian na przykład, a pociski Bulla no niestety już nie. To jest niestety trochę przykre, ale fajne jest właśnie to, że pociski Rico się no odbijają. To jest fajne, uważam. Dobra, tam widzę jakąś dwójkę zadymiarzy w ogóle. Ale my... Kurde, ja pierdzielę, jak to tutaj teraz z partyzanta mnie normalnie ścięło. Zaraz ta trująca chmura tutaj dojdzie, ale to jeszcze chwilę sobie tutaj, słuchajcie, poczekam, myślę. No, bo jeszcze akurat póki co jeszcze jest dobrze. Dobra, ja nie mam aż takiego chyba dalekiego zasięgu z tego, co widzę. Tam widzę jakiegoś zadymiarza jeszcze, tu jeszcze jakiegoś widzę, spoko.
O ja cię, jest wielkie starcie, słuchajcie. Ej, dobre. Jest wielkie starcie, jestem ciekaw, jak to teraz wszystko wyjdzie tutaj. Może mi się uda wygrać, zaraz zobaczymy. Kurde, no zginąłem, poważnie. Myślałem, że uda mi się wygrać, słuchajcie. Ale było dobrze. I udało mi się zdobyć kolejny gwiezdny żeton. Dobra, wydaje mi się, że chyba zdobyłem skrzynkę. Tak, nawet na pewno. Zobaczymy jeszcze, co jest w tej skrzynce i powoli będziemy już kończyć. Dobra, słuchajcie, to myślę, że możemy już powoli kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek z serii Brawl Stars sezon drugi wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście polecam zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem. I pamiętajcie też o tym, kto nie subskrybuje kanału, to już teraz polecam kliknąć przycisk subskrybuj z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmach z serii Robloxa, Minecrafta, Hero Mobile Legends, Bang Bang, Brawl Stars i wiele, wiele więcej, naprawdę polecam. Pamiętajcie też o zajrzeniu w opis, bo tam znajdziecie linki z linkiem mojego serwera na Discordzie, gdzie jesteście na bieżąco z kanałem, gdzie polecam zapraszając, naprawdę warto. Jest też link do mojego Instagrama, do mojego TikToka, gdzie możecie zacząć mnie obserwować. I pamiętajcie też o ważnym info, czyli o godzinach się pojawiają odcinki. Oczywiście pamiętajcie, że też te godziny są ruchome, czyli w ruchomych godzinach pojawiają się odcinki. Plus pamiętajcie o tym, że odcinki pojawiają się 6 razy w tygodniu. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota. Niestety w niedzielę nie ma odcinków. Dobra, to ja już nie przedłużając kończę. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć. Życzę wam udanego dnia, siemano, widzimy się w kolejnym odcinku. Dobra, to pa.